Elżbieta Zawacka urodziła się dziewiętnastego marca tysiąc dziewięćset dziewiątego roku w Toruniu, który wówczas znajdował się w zaborze pruskim. W latach tysiąc dziewięćset piętnastym do tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego uczęszczała do niemieckiej szkoły wydziałowej w Toruniu, a następnie do miejskiego gimnazjum żeńskiego, gdzie uzyskała świadectwo dojrzałości. Po maturze Zawacka pracowała przez rok na toruńskiej poczcie. Dzięki temu udało jej się zaoszczędzić pieniądze na pierwszy rok studiów na Uniwersytecie Poznańskim. Tam też zetknęła się z organizacją Przysposobienia Wojskowego Kobiet, która przygotowywała Polki do działań obronnych w kraju i niesieniu pomocy cywilom w trakcie wojny. Już po pierwszym spotkaniu, które miało miejsce w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku, Elżbieta zaangażowała się w pracę na rzecz P W K, w którym działała aż do wybuchu wojny. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku zrobiła magisterium oraz zdała państwowy egzamin nauczycielski, a w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku wyjechała na Śląsk do Tarnowskich Gór, gdzie kontynuowała pracę nauczycielki oraz instruktorki P W K. Po wybuchu wojny została skierowana do Lwowa, a po jego kapitulacji przedostała się do Torunia i dalej do Warszawy, gdzie drugiego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego złożyła przysięgę konspiracyjną. Przybrała wtedy pseudonim Zelma. Została skierowana do pracy na Śląsk. Tam pełniła funkcję szefa łączności konspiracyjnej w sztabie Zagłębiowskiego Podokręgu Służby Zwycięstwu Polski i późniejszego Związku Walki Zbrojnej, potem szefa łączności okręgu Z W Z Śląsk. Współorganizowała tajne nauczanie w Zagłębiu Dąbrowskim. Werbowała do organizacji nowych pracowników. W grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku otrzymała nowy przydział. Skierowano ją do działu łączności zagranicznej oddziału Łączności Konspiracyjnej Zagroda w Warszawie. W swojej pracy konspiracyjnej była kurierem, tworzyła nowe szlaki kurierskie. Stworzyła od podstaw placówkę Zagrody w Katowicach o kryptonimie Cyrk. Do kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku przekroczyła ponad sto razy różne granice państwowe, wykorzystując fałszywe dokumenty. W czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku Elżbieta Zawacka podjęła do się wykonania trudnego zadania. Została wyznaczona na emisariuszkę Komendy Głównej do Sztabu Naczelnego Wodza w Londynie. Miała przeanalizować szlaki kurierskie oraz ustalić kwestię uprawnień kobiety żołnierzy A K.
Pierwsza próba przedostania się na zachód nie powiodła się. siedemnastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku podjęła kolejną próbę, no i pierwszego maja dotarła do Bristolu. Po wykonaniu zadania, aby powrócić do kraju, ukończyła kurs spadochronowy. W nocy z dziewiątego na dziesiątego września tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku została zrzucona do kraju w ramach operacji Neon cztery. Po powrocie wróciła do swoich stałych zadań konspiracyjnych. W lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku objęła szefostwo W S K Komendy Głównej Armii Krajowej w Warszawie. Wzięła także udział w Powstaniu Warszawskim. drugiego października została awansowana do stopnia kapitana. Opuściła Warszawę ze specjalnym pismem generała Bora. Udała się do Krakowa, gdzie starała się odtworzyć zagrodę. W grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku organizowała przerzut do Szwajcarii Zdzisława Jeziorańskiego, Jana Nowaka, oraz wytyczyła nowe szlaki kurierskie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, po wykonaniu swojej ostatniej misji kurierskiej, Elżbieta Zawacka została zdemobilizowana. Powróciła wtedy do swojego prawdziwego nazwiska. Mimo tego nie kończy jednak działalności konspiracyjnej. W Warszawie zaangażowała się w pracę w Delegaturze Sił Zbrojnych na kraj, została mianowana szefem łączności kolportaży obszaru zachodniego Delegatury Sił Zbrojnych. Przeniesiona do Poznania, organizuje tam komórkę organizacji. Kolportuje pracę niezależną Delegatury Sił Zbrojnych, a potem także Wolności i Niezawisłości. Równolegle studiuje na Uniwersytecie Łódzkim w zakresie pedagogiki społecznej. piątego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku Elżbieta Zawacka została aresztowana przez Urząd Bezpieczeństwa w Olsztynie. dwudziestego trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku miała miejsce pierwsza rozprawa przed Wojskowym Sądem Rejonowym w Warszawie, która skazała ją na karę pięciu lat pozbawienia wolności. Na kolejnych dwóch rozprawach kara zostaje zwiększona do dziesięciu lat. dwunastego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku Elżbieta Zawacka została przewieziona z mokotowskiego więzienia do zakładu w Fordonie. Po pewnym czasie trafia do Grudziądza i dalej do Bojanowa. Nawet w więzieniu nie rezygnuje z pracy, organizuje kursy i nauczania dla współwięźniarek. dwudziestego czwartego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku Elżbieta Zawacka opuszcza więzienie w Bojanowie, podejmuje pracę jako nauczycielka w Sierpcu, a następnie wraca do Torunia. Działania komunistycznych władz nie zniechęciły jej do aktywności. Podjęła pracę naukowo-badawczą. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym obroniła rozprawę doktorską pod tytułem Kształcenie korespondencyjne, a później także habilitację.
Nadal jednak spotykały ją represje ze strony władz. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku przeszła na emeryturę i poświęciła się zbieraniu materiałów do dziejów konspiracji pomorskiej z lat tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego i dziejów Zagrody oraz dokumentowaniem uczestnictwa kobiet w działaniach na frontach drugiej wojny światowej. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku tworzy Klub Historyczny Armii Krajowej. Była także jedną z inicjatorów powstania Stowarzyszenia Żołnierzy Armii Krajowej, późniejszego Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej. Elżbieta Zawacka to honorowy obywatel miasta Torunia, odznaczona dwukrotnie Krzyżem Walecznych, Orderem Orła Białego, profesor nauk humanistycznych, cichociemna, kustosz pamięci narodowej. Pozostawiła po sobie wspaniałe dziedzictwo, a także niezłomną postawę w trudnych latach wojny oraz w obliczu narzuconego Polsce reżimu komunistycznego. Powinniśmy pamiętać o tej niezwykłej i zasłużonej dla historii naszego kraju Polce.